Leszek Miller, patrząc na jego życie, osiągnął niebywały awans społeczny. Człowiek pochodzący z Żyrardowa, wychowywany bez ojca. Leszek Miller mówi o tym, że ojciec właściwie porzucił rodzinę po pół roku bodaj. No i wychowywała go mama.
Niedługo będzie miał 80 lat, a ciągle utrzymuje się jednak w tym panteonie, no teraz to już polityków nestorów, ale ciągle ma wiele do powiedzenia i mimo że absolutnie ultrakrytycznie podchodzę do tego, co on teraz mówi, no to jest zapraszany i ciągle mówi. I mówi też tak, jak mało który polityk pod wieloma względami. Wiesz, moja mama pracowała w radiu całe życie i między innymi wycinała dźwięki i zawsze mi mówiła, że jedynym politykiem, którego nie trzeba wycinać, to jest Leszek Miller. Realnie najbardziej zaszkodził Leszkowi Millerowi wypadek, który on miał w helikopterze. Leciał śmigłowcem, był wypadek pod Warszawą i on cudem uszedł z życiem.
Zanim zaczniemy, chcemy podziękować Wam, że jesteście z nami.
Dziękujemy. Wspólnie z wami rozwijamy niezależne dziennikarstwo, rozliczamy polityków i patrzymy władzy na ręce.
Goniec jest dla Was. Wciąż jednak ponad połowa z Was nie subskrybuje naszego kanału.
Razem możemy to zmienić, a im więcej subskrypcji, tym więcej jakościowych materiałów.
Zachęcamy Was także do wspierania naszego kanału na patronite.pl/goniec.
Za każdą formę wsparcia mamy dla Was przygotowane unikatowe bonusy, a także niespodzianki.
Bądźcie z nami, bijcie rekordy, wspierajcie wolne media.
Cieszę się, Radek, że rozmawiamy dzisiaj o Leszku Millerze, bo to jest jedna z ciekawszych postaci w historii trzeciej RP i nie tylko w historii trzeciej RP. Zacznę od takiego spostrzeżenia, że mówimy o człowieku, który patrząc na całą jego biografię, czy ktoś Leszka Millera ceni, czy nie, czy ktoś go będzie wyzywał od komuchów, czy będzie widział w nim człowieka, który wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, to pozostawiam na boku, niech każdy ocenia dokładnie tak, jak chce. Leszek Miller, patrząc na jego życie, osiągnął niebywały awans społeczny. Człowiek pochodzący z Żyrardowa, wychowywany bez ojca. Leszek Miller mówi o tym, że ojciec właściwie porzucił rodzinę po pół roku bodaj. No i wychowywała go mama. Mama, która miała też, no pochodziła z biednego domu wielodzietnego, która wychowywała w takim duchu bliskości oczywiście już swojego syna, bo Leszek Miller mówi o swoim dzieciństwie jako o takim okresie bez jakichś takich traum czy problemów, raczej kojarzy mu się to z dobrym czasem w życiu. No ale Leszek Miller, który jest jednym z tych działaczy, którzy uważają, że lepiej zapisać się do partii i mieć jakikolwiek wpływ, niż to odpuścić. No oczywiście nic w jego przebiegu jego życia w ogóle nie wskazuje, że to mógłby być człowiek drugiej strony. To raczej bardzo typowy w tamtym czasie człowiek, który no, robiłby karierę raczej takiego aparatczyka PZPR-owskiego. No i oddajmy, no, taką właśnie karierę robił. Oczywiście przejdziemy do tego, że jest jednym z tych polityków, którzy no później dorośli do tych funkcji, przynajmniej w mojej opinii, które sprawowali, bo już ta zawrotna kariera Leszka Millera także w trzeciej RP się wydarzyła. Ale to jest coś, co chciałbym oddać Leszkowi Millerowi, bo to świadczy o jego sile, o jego sprawności, o tym, jak bardzo potrafił się rozwijać politycznie. Człowiek pochodzący z tego Żyrardowa, człowiek, który właściwie nic nie wskazuje, jego pochodzenie, jego otoczenie nie wskazuje na to, że będziemy <laughs> dzisiaj o nim rozmawiać po tylu latach kariery, że będziemy mogli mówić o jego oczywiście wielkich porażkach politycznych, o jego błędach, o jego wpadkach, także o tym, co nam się nie podoba, ale w gruncie rzeczy, no co zapamiętamy na przyszłość, o czym będą za 100 lat mówić Polacy w kontekście pana Leszka Millera? No będą mówić o jego staraniach związanych z wejściem Polski do Unii Europejskiej skutecznych.
Skuteczne.
Zgadzasz się ze mną, Radek, że tu mamy akurat do czynienia z takim politykiem, trochę inne też ta droga, ścieżka, trochę inne otoczenie, także rodzinne niż Aleksandra Kwaśniewskiego, że Leszek Miller właściwie to, co w życiu osiągnął, to niezależnie od tego, że to tak tę karierę polityczną oczywiście zaczął w PRL-u, ale że jednak on sobie ją wyszarpał?
No, wyszarpał albo wychodził raczej, bo to u niego imponująca jest konsekwencja. No, niedługo będzie miał 80 lat, a ciągle utrzymuje się jednak w tym panteonie, no teraz to już polityków nestorów, ale ciągle ma wiele do powiedzenia i mimo że absolutnie ultrakrytycznie podchodzę do tego, co on teraz mówi, no to jest zapraszany i ciągle mówi. I mówi też tak, jak mało który polityk pod wieloma względami. Wiesz, moja mama pracowała w radiu całe życie i między innymi wycinała dźwięki i zawsze mi mówiła, że jedynym politykiem, którego nie trzeba wycinać, to jest Leszek Miller. I to naprawdę ma znaczenie, że ktoś umie po prostu się nie zapowietrzyć i tak dalej, ale no jego droga na szczyt była wynikiem wytrwałości i też takiej przebiegłości. Jak powiedziałeś aparatczyk, to tak sobie pomyślałem, bo pamiętam te czasy, kiedy SLD wzięło władzę prawie samodzielnie, bo musiało być w koalicji z Unią Pracy. No i byli ultrapotęgą. I wtedy zaczęły się różne dziać procesy, które już na koniec zaowocowały tym, że Wojciech Olejniczak został szefem SLD i miał odmłodzić lewicę i tak dalej, ale widziałem, jak Wtedy, w latach 2001-2005, lewica przeobrażała się właśnie z takiej partii, w której jakby aparatczykowskie metody i zasady i reguły przestawały dopiero obowiązywać. I to się trochę zbiegło z końcem, pierwszym końcem, bo tych końców tak kilka było. No z pierwszym końcem, albo w zasadzie można powiedzieć z załamaniem się kariery Leszka Millera. Przy tym też ja zawsze zwracam Państwu uwagę na to, żeby widzieć w tych politykach ludzi. Dlatego, że oni podlegają takim samym problemom jak my tak naprawdę. Znaczy, <laughs> może nie trzeba, jak się jest Jarosławem Kaczyńskim, chodzić na zakupy. No jak ktoś nie ma takiej chęci, no to może nie, ale generalnie tak samo reagują na wypadki, tak samo reagują na dramaty rodzinne i tak dalej, i tak dalej. I akurat Leszek Miller to taka postać, której nie oszczędzało życie pod tym względem. I na przykład pierwszy jego koniec, on tak, wiesz, ja pamiętam dokładnie ten dzień, kiedy Polska wchodziła do Unii i proces przygotowywawczy. I to była ciężka robota. No, nigdy tak wcześniej chyba dynamicznie nie pracował Sejm i też ministerstwa. To było masę różnych konsultacji. No, tytaniczna praca, której już potem nigdy nie widziałem w Sejmie. Ale realnie najbardziej zaszkodził Leszkowi Millerowi wypadek, który on miał w helikopterze. Leciał śmigłowcem, był wypadek pod Warszawą i on cudem uszedł z życiem, naprawdę cudem. I przez bardzo długi czas dochodził do siebie po tej traumie. I gdyby nie ten wypadek, ja myślę, że nie byłoby takiego załamania, nie byłoby w ogóle odpuszczenia, bo on był bardzo zdeterminowany politycznie.
Ale ten wypadek mówi, że twoim zdaniem miał takie znaczenie. Zresztą przypomnijmy, jak to wyglądało.
Pasażerowie śmigłowca otarli się o śmierć. Z maszyny został wrak. Z oficjalnych informacji wynika, że helikopter awaryjnie lądował, jednak świadkowie wypadku mówią, że śmigłowiec po prostu spadł. Kabina została częściowo rozgnieciona, w środek wbiło się drzewo. Wszystko działo się zaledwie 14 km od lotniska Okęcie. Rannych natychmiast zabrały karetki pogotowia. Ofiary wypadku trafiły do szpitala MSWiA. Premier ma pęknięte dwa kręgi.
Twoim zdaniem ten wypadek miał znaczenie na jakim poziomie? To znaczy, że mocno wpłynął na samego Leszka Millera, czy to, że po prostu fizycznie był wtedy, no cudem właściwie uszedł życiem, czy to, że ludzie zobaczyli właśnie słabego premiera, który...
Nie, nie, on po prostu przestał się czuć niezniszczalny. A trochę też było tak, że ta lewica była tak silna i to jeszcze wracając do władzy po długiej przerwie, Z no już zupełnie inną agendą, gdzież nie musieli się tłumaczyć cały czas, że są pachołkami Rosji i tak dalej. Już można było dużo, już byliśmy w NATO od wielu lat. To była zupełnie inna sytuacja. I oni mieli tak silną pozycję po upadku moralnym przede wszystkim i takim no, rozkładzie wręcz AWS-u, no, że pozwalali sobie na bardzo dużo, czego <laughs> taką emanacją jest ta historia też z Łodzi, pochodzącego zresztą posła Pęczaka, posła Full Wypas, który dał się poznać jako ten, który pierwszy poszedł do więzienia, bo wziął łapówkę od biznesmena Marka Dochnala. I to były takie czasy, kiedy ci politycy mieli realnie olbrzymią władzę i <coughs> mieli takie poczucie, i to niestety nie było tylko poczucie, że oni mogli więcej, tak? Oni mogli siedzieć pijani w tych ministerstwach bardzo długo, no mogli sobie pozwalać na różne ekstrawagancje, no i też wiele bardzo interesów na boku, bo przy lewicy szybko pojawili się ludzie ze starych służb, no zawsze tam byli tak naprawdę, ale to był okres prosperity, można było bardzo dużo zarobić. To też jest okres, kiedy dobre interesy dalej kontynuował Jan Kulczyk. No, można się było tym zachłysnąć, bo też pamiętajmy, no wtedy zaczynał się okres największej prosperity, tak? Bo kiedy wchodziła, najpierw były fundusze przedakcesyjne, to też trochę pomagało, no a później już wielki rozpęd. Więc tylko ten rozpęd też no, wymagał oczyszczenia się z takich starych nawyków i patologii, mówiąc wprost, partii komunistycznej, bo to takie PZPR-owskie były historyjki, trochę zostały one tylko trochę w PZPN-ie, że tak tam bez wódki nie rozbieriosz, jak to się mówi, ale generalnie tego typu historie zawsze się powtarzały, że każdy, kto chce tam przejąć władzę w lewicy, no to musi pojechać tam się napić ze wszystkimi działaczami. No taki porządek. No i gdyby nie to, że on najpierw dostał parę ciosów w plecy, bo on czuł się jednak zdradzony, mimo że on jest bardzo politykiem twardym i nie płacze, nie marze się. To jednak sytuacja, kiedy z SLD odłączył się Marek Borowski, wtedy uwielbiany przez bardzo wiele mediów i uznawany za takiego naturalnego kandydata na prezydenta. Marek Borowski wówczas jeszcze marszałek Sejmu, nie budzący specjalnych kontrowersji. I odszedł, założył socjaldemokrację polską. I potem jeszcze ten wypadek spowodował, że no, on chyba poczuł lęk. On nawet o tym mówił. Poczuł lęk, że no nie wiem, w zasadzie lęki są często irracjonalne, ale przestał się czuć chyba niezniszczalny. Nie wiem, co on by na to powiedział, o tym z nim akurat nigdy nie rozmawiałem, ale przygotowując się, oglądając rozmowy, wspomnienia, to też pamiętam takie momenty, kiedy on był bardzo rozgoryczony i bardzo dotknięty i tak naprawdę drugi raz Taka jakaś autorefleksja bardzo głęboka, która go dotykała, no to nadeszła w momencie, kiedy tragicznie zmarł jego syn.
Do tego będziemy wracać. Cofnę nas teraz jeszcze o dekadę, nawet o ponad dekadę. To była taka dekada, która doprowadziła Leszka Millera do tego najbardziej spektakularnego momentu bodaj w jego politycznym życiu w trzeciej RP, właśnie gdy w 2001 roku uzyskał aż tak dużą władzę. Wspominałem o tym, że sobie potrafił coś wyszarpać. Ty powiedziałeś także, że wychodzić. Myślę, że to też jest taki polityk, który nieprawdopodobnie umiał wykorzystywać dogodne okazje. To znaczy, gdy ona się jakkolwiek pojawiała na horyzoncie, to naprawdę wchodził tam Leszek Miller na twardo i brał co swoje. No w polityce to właśnie w ten sposób się działa. Lech Wałęsa zresztą bardzo często, gdy dzisiaj jak udziela wywiadów, też u niego niedawno byłem, to właśnie jak mantrę powtarza, że dzisiaj z punktu widzenia jego jakiejś takiej intuicji politycznej, jeśli jest pytano o jakiekolwiek porady i do polityków, ale także po prostu do wszystkich, to jest właśnie widzieć czasy, jakie są i korzystać z tych okazji, które w danym momencie się pojawiają. Nie rozmyślać o tym, co było, nie analizować, brać to, co jest tu i teraz i starać się te czasy jak najlepiej zrozumieć. Czy znajdziemy jakiś lepszy przykład <laughs> człowieka, który lepiej rozumiał dany moment niż Leszek Miller i go wykorzystywał? No, to jest człowiek, który już jeszcze przed upadkiem komuny te stanowiska brał i ta kariera też już jak na takiego młodego <laughs> polityka w ramach tamtego układu, w ramach partii była dosyć imponująca, bo to i pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego, najpierw członek Biura Politycznego KCPZPR, minister Rakowskiego, także tam już Leszek Miller dawał o sobie znać. Potem mamy upadek i zmianę układu. No to też przypomnijmy, bo to oczywiście dla nas już jest dosyć oczywiste, ale jak ja kilkukrotnie w życiu miałem okazję rozmawiać z obcokrajowcami, którzy byli zainteresowani naszą polityką, to taka ciekawostka, że po tej całej wieloletniej walce z komuną, po tym Lechu Wałęsie, po Solidarności, po tym całym romantycznym zrywie, z którego jesteśmy znani, to świat raczej już nie interesował się latami 90. u nas takimi układankami politycznymi i powiedzieć komuś, że minęły 4 lata dosłownie po wielkim zwycięstwie Solidarności, a my już w ramach demokracji oddaliśmy władzę byłym działaczom PZPR-u, no to jest coś, co naprawdę budzi często taki szok i wszyscy wtedy pytają, dlaczego. No i my nigdy, Radek, nie mieliśmy okazji o tym sobie podyskutować, no ale to właśnie siłą rzeczy dotyczy tych największych polityków. Józefa Oleksego, Aleksandra Kwaśniewskiego, właśnie Leszka Millera, jeszcze kilku innych, czy to Włodzimierza Cimoszewicza, no moglibyśmy tutaj jeszcze wymieniać. No mamy upadek komuny, wydaje się, że to jest po prostu koniec PZPR-u. Powstaje takie ugrupowanie SDRP, tu już nie będziemy całej historii analizować i rozkładać na czynniki pierwsze, ale wiadomo, że przekształca się z biegiem lat w SLD i właściwie kreuje szereg ciekawych postaci, bo też wspomniałem chociażby o Oleksego, ale kreuje dwie kluczowe postaci. Aleksandra Kwaśniewskiego, który w 1995 roku zostaje prezydentem na dwie kadencje, i Leszka Millera, który odgrywa ważną funkcję już po roku 1993 i później 2001. Jak?
A wiesz co, musiałbym w zasadzie na jednym wdechu wymienić jeszcze Włodzimierza Cimoszewicza, bo to nie jest normalne, <laughs> tak to powiem, że Włodzimierz Cimoszewicz nie zrobił jeszcze większej kariery niż mógł, a wszystko wynikało z jego takiego bardzo trudnego charakteru.
Oczywiście.
Zwracam na to uwagę, bo to jest właśnie coś, co Leszek Miller, Józef Oleksy i Aleksander Kwaśniewski no, mają wyjątkowego w sobie. To znaczy umiejętność rozmowy z ludźmi, zjednywania ich sobie, takiego dobrze przyjmowanego sarkazmu, poczucia humoru, dystansu do siebie. To są rzeczy, których Włodzimierz Cimoszewicz, mimo olbrzymich kompetencji, no nigdy nie miał. <laughs> W związku z czym, no, mimo że no, nie można go nie doceniać, to jednak to oni będą przede wszystkim pamiętani, a nie on.
No to jest kapitalne. Ja nawet patrząc na ten początek lat 90., to co do dwóch stron mam takie właśnie podobne skojarzenia, że Leszek Miller czy Aleksander Kwaśniewski na sposób niezwykły wykorzystali okazję i zaznaczyli się już na zawsze w historii trzeciej RP. Moglibyśmy wymienić takich polityków, chociaż oni dłużej czekali na swoją szansę z drugiej strony solidarnościowej, czyli Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Natomiast jeśli chodzi właśnie o tą stronę post-PZPR-owską, no to no właśnie takim odpowiednikiem Cimoszewicza to byliby pewnie tacy politycy jak Bronisław Geremek czy Jacek Kuroń, którzy oczywiście mieli nieprawdopodobne talenty, mogli odgrywać dużo większą rolę, no ale chociażby sam Kuroń czy Geremek, chociaż tych premierów solidarnościowych była masa de facto w latach 90., bo to ciągle się zmieniały rządy, to oni akurat nigdy na te szczyty władzy nie doszli i myślę, że po latach możemy powiedzieć, że i Cimoszewicz, i Geremek, tak na szybko mówiąc, pewnie nie osiągnęli w życiu politycznym tyle, ile mogliby, zważywszy na swój potencjał. Ale potencjał maksymalnie wykorzystał Leszek Miller. Powiedziałeś o Cimoszewiczu, że on wskutek własnych błędów nie odgrywał większej roli. Dorzuciłbym do tego, że druga strona te błędy wykorzystywała. Właśnie, jak sprawnych, czy tak samo jak mówi się o piłce nożnej, gra błędów. Ktoś popełnił błąd, pytanie, czy ten drugi to wykorzysta. Był też w tamtym okresie, mówię o właściwie połowie lat 90. spór między Cimoszewiczem i Leszkiem Millerem. No to za każdym razem, kto dochodził do władzy, to wcześniej jakiś bój toczył. Leszek Miller miał w ogóle taką inną renomę, że tak powiem, czy wizerunek niż Aleksander Kwaśniewski w tym obozie. To jednak Leszek Miller, trzeba to <laughs> przypomnieć, to jednak miał takiego wizerunek takiego betonu, naprawdę. Najpierw takiego betonu PZPR-owskiego de facto, chociaż nie takiego skrajnego oczywiście, ale jak już na nowe czasy i te początki budowania nowoczesnej lewicy, chociaż to też zabawnie brzmi po latach, że to była ta nowoczesność, No to on dalej miał takie postrzeganie przez lata, z którym moim zdaniem na pewnym etapie zaczął walczyć i zaczął się z tego też próbować wykaraskać skutecznie, ale on miał taką opinię betonu. Ale chciałem zadać inne pytanie. Jak to się udało i jaki twoim zdaniem ma to związek z takimi postaciami jak Leszek Miller czy Aleksander Kwaśniewski i z ich indywidualnymi zdolnościami, ich inteligencją polityczną, że tak szybko to oni, chociaż przy okrągłym stole i wcześniej byli po drugiej stronie, to jednak oni tak szybko zyskali duże zaufanie Polaków.
No trafiłeś w sedno. To znaczy rzeczywiście trochę jest tak, że szlak przecierał Aleksander Kwaśniewski i on był już politykiem nowej generacji, młodym, atrakcyjnym, bez takiej przaśności i aparatczykowości, tak można powiedzieć, mimo że on bardzo dobrze się poruszał i już przy okrągłym stole potrafił się znaleźć. I później Leszek Miller i wszyscy kolejni traktowali to jako absolutny wzór. I Leszek Miller właśnie zaczynał się pokazywać jako ten, który jest mistrzem bonmotów. Oczywiście będziemy też przypominali jego niektóre kultowe powiedzonka, dobre garnitury, no tego typu rzeczy. I to bardzo było widać zresztą. To była taka urocza jedna scena z jego żoną, która była kiedyś bardzo wyśmiewana, bo on był na jakimś spotkaniu, pamiętam, w Pałacu na Wodzie w Warszawie w Łazienkach z jakimś dyplomatą albo kimś z establishmentu Japonii i zabrał żonę, gdzie on oczywiście w garniturze i tak dalej według protokołu i żona w jakiejś takiej pstrokatej po prostu sukience, love, coś tam, romance i tak dalej. Było jakieś to takie dziwne i to pokazywało, to mi jakby unaoczniło też to, że oni się przeobrazili, że to nie jest taka ich naturalna skóra, tylko oni w XXI wiek już wchodzili jako ludzie, którzy no, czuli się nowocześni na swój sposób.